Siemanko ludziska, w kolejnym odcinku Fortnite i tutaj, słuchajcie, dostałem prezent od Piotrka i dzisiaj z Piotrkiem sobie zrobimy pojedynek nowych skórek. Tylko najpierw odbiorę tutaj ten prezent, zobaczmy, co to tutaj jest. Otwórz. O, jaki fajny zestaw. Impuls, no super, wyposaż. Neonowy uśmieszek, też super. Flo, to neonowa gwiazdka, lśniący topór, lśniące skrzydła, to też wyposaż. I soniczna poświata. Ej, to malowanie broni jest zarąbiste, ale ono super wygląda. Nie, ja sobie koniecznie wyposażę. Ja nie mogę, ja sobie muszę je wyposażyć, bo ja nie wytrzymam zaraz. Czekaj, ja nie mogę, ale to malowanie broni jest super. Super, dosłownie. I teraz chyba zaproszę już Piotrka.
Siemanko widzowie, z tej strony Padre Pedro, z kolejnym odcinkiem, odcinku z Sebastianem. Obaj mamy zupełnie nowe skórki, za nami właśnie końcowa sytuacja. Zapraszamy do ekipy.
Tak. Dobra.
Z nami Sebastian.
Dokładnie. No i to są, słuchajcie, już nasze nowe skórki. To już wyposażyliśmy.
Tak jest. Sebastian ma skórkę, która nazywa się Impuls.
Tak, impuls.
Ja natomiast mam Terminatora, ale w wersji tej najnowszej, czyli bez obdartej skóry.
A ta moja skórka, ta kolejna, podobna do jego, w tym samym zestawie, to ona nazywa się Flo chyba. Flo.
Okej, Sebastian, zamknij drzwi, bo będziemy się...
Okidoki.
I dzisiaj nagramy coś specjalnego, bo to nie tylko będzie pojedynek nowych skórek, ale zrobimy sobie znowu drugą rundę zabawy w polowanie na potwora.
Tak.
I tym razem zrobimy drugą rundę, zrobimy powtórkę drugiej rundy pod tytułem Co by było, gdybyś zdecydował się zrobić drugą rundę w pomidorach i hamburgerach?
A? No. No nie wiem.
O, a ja nie widziałem mapy Dragon Balla.
Ja też nie wziąłem. No to nie wiem.
Także znowu w tym odcinku to ja będę uciekał, ale sprawdzimy, co by było, czy byś wygrał tę rundę, gdybyś wtedy wybrał, że mamy grać w pomidorach i hamburgerach, a nie w wojnie zabawek.
No dobra.
Także i tak, i tak ja wygrałem tamten pojedynek z tobą, ale sprawdzimy, czy może byłby remis.
Ale mi się ten mój skin podoba. Ja nie mogę.
Ile razy wtedy mnie zabiłeś? 9 razy w ciągu 20 minut, nie? Ja ciebie 9 razy w ciągu 20 minut.
Tak, tak. A ja cię...
Nie, ty mnie. Nie, ja ciebie.
Ty mnie, no. A ja cię zabiję chyba 7 albo 6.
I żebyś zremisował, musisz mnie zabić 9 razy, żebyś wygrał, musisz mnie zabić 10 razy w ciągu, przynajmniej 10 razy w ciągu 20 minut.
No. Jest, jaki ja mam fajny kill-off. Ale mi się to podoba. To jest zarąbiste. Czyli teraz ja cię będę gonić?
No tak, więc muszę sobie wybrać takie bronie, żeby... Znaczy bronie, takie rzeczy, żeby uciekać przed tobą.
Ale też muszę jakieś takie rzeczy, żeby cię dogoniać? Czy mogę?
No tak, nie, znaczy ty bierz co chcesz.
Aha, co chcę. Sobie wziąłem już fajną rzecz. <laughs> Co by tu wziąć? Co by tu wziąć? Co by tu wziąć? No chyba już myślę, że wszystko.
Ja jeszcze potrzebuję czasu.
Tutaj są tutaj też rzeczy potrzebne i nie wiem, co sobie z nich wziąć. Tutaj wszystko może być potrzebne. Tylko nie mogę się zdecydować. O, już wiem. Nie, to ja muszę więcej.
A bronię sobie wziąłeś w ogóle, czy nie?
Mam bronię, ja mam zapisane.
Okej.
Ja mam je zapisane. Jeszcze nie jesteś gotowy? A ty jeszcze broni nie masz.
No ja nie mogę mieć broni.
A, no tak, no oczywiście. Ja mogę sobie nawet RPG wziąć za darmo, wiesz dlaczego?
Znaczy, ja mogę mieć bronię, ale nie mogę ci zadawać obrażeń.
Tak, ale ja mogę sobie za darmo wziąć RPG. Ja mogę wszystkie bronie sobie wziąć za darmo. Wiesz dlaczego?
Dobra, dlaczego?
Dlatego, że jeśli kliknę tutaj w select, to wtedy dostaniemy te bronie. To wtedy
A tak, widzę, też mogę niektóre wziąć za darmo.
Nawet tego RPGa.
Dobra, jestem gotowy. Uwaga, wchodzimy.
Dobra, ja też już wszedłem.
Gotowy?
Dobra, tak, gotowy.
Start. Do 22 minuty gramy.
A ty tym ptasiorem latasz?
Tak. Tylko nie mogę cię znaleźć.
No i bardzo dobrze.
Gdzie ty się chowasz? Pytanie. A ty się teraz gdzieś schowałeś?
Tak.
A jakąś wskazówkę dasz czy nie? Na razie.
Nie. Ty mi nie dawałeś wskazówek, ty uciekałeś jak szalony. Masz ptasiora, szukaj mnie. No ja ptasiora nie widzę, więc na pewno jesteś daleko. Na mapie też go nie widzę.
Musisz widzieć. Przecież jest na mapie.
No.
Widać.
Ja go nie widzę, znaczy, to znaczy, że ty jesteś blisko jego, skoro widzisz go na mapie. Ja go na mapie nie widzę. A teraz go widzę na mapie.
A jestem blisko ciebie? Czy... Kurde.
Ptak w miarę możliwości. No, powiedzmy, że ptak jest blisko.
<laughs> Widzę cię, widzę cię. Widzę cię, mordo.
O!
No nie wierzę.
Dokładnie to samo robiłeś.
Wiem. Właśnie ty wziąłeś te granaty uderzeniowe.
O kurde.
Co? Dlaczego zginąłeś?
No, zginąłem i tyle, nieważne.
Aha, wiem pewnie, zleciałeś tam poza mapę.
O. Uuu, tak, kurde!
Jest! A teraz ja też muszę zginąć. Bo tam... Ja widziałem, jak ty tam lecisz, tam poza mapę.
Ja myślałem, że się uda.
Bo nadal byłeś oznaczony. <laughs> Haha, mordziaty! Siema, mordziaty, widzę cię, mordo. Oznaczam cię ptaszkiem moim.
To źle zabrzmiało.
No ja nie mogę!
Uuu! Nie, kurde!
<laughs> Teraz też widziałem, jak lecisz. Ach, dobra.
Kurde, jak ja sam się zabiłem, to też dostałeś punkt.
Tak?
No.
O, siema, widzę cię. Siema.
O Jezu, się przestraszyłem.
<laughs> Siema. Kurde, jestem daleko.
Siema. Siema. Oj.
Nie!
A, kurde.
<laughs> Udało się! Ja ci tą kryjówkę pokazałem, to teraz ciągle w nią łazisz.
No.
Spodobała ci się ta kryjówka?
Bardzo. Tylko widzę, że jak ty ją znasz, to też nie jest takie fajne.
No. Gdzie ty polazłeś? Gdzie ty polazłeś? Nie ma cię. Dlaczego cię nie ma? Powiedz mi, dlaczego cię nie ma? Musisz być. No nie, no nie mogę. Ja nie wiem, gdzie ty poszedłeś.
Dalej w takim latasz, bo go nie widzę na mapie.
Nie, teraz nie latam. A teraz? Bo ja już latam.
O, teraz widzę ptaka.
No nie, no nie. Jestem daleko, czy...
No, ty jesteś blisko, bym powiedział. Tylko teraz uciekam przed ptakiem, więc... Podpowiem, że jestem w mojej nowej ulubionej kryjówce.
<laughs> Tylko... Dobra, to... Idziemy tam. Kurde, dlaczego to mi tak wolno lata? No tu cię nie ma, tam cię nie ma.
O, prawie zleciałem. Masakra.
No co jest?
No prawie mnie dogoniłeś. Czemu ty zawróciłeś?
Widzę cię.
Dobrze, że ptakiem broni nie wysłał, bo miałem problem.
Siema!
Ach.
Widziałem cię, jak biegniesz w inną stronę, to cię chciałem od przodu tutaj dziabnąć. Jesteś w tej nowej kryjówce?
Nie powiem.
Nie.
Zbyt kiepsko mi idzie, żebym ci się przyznał.
Kiepsko ci idzie?
No, jeżeli zabiłeś mnie już 5 razy, jeszcze 4 razy i przegram, no to tak. I będzie remis, to tak, to kiepsko mi idzie. Dobrze, leć tam.
O nie, tracę sygnał.
Podpowiem, że nie jestem w tej nowej kryjówce.
No to jak stamtąd wyszedłeś?
Ja tam nie zszedłem nawet.
A.
Poza tym mam baloniki, mogę na balonikach uciec stamtąd.
A! Mam cię, mordziaty, siema. On ma chyba Dlaczego?
Co, widziałeś mnie?
Tak. Byłem nawet koło ciebie przed chwilą.
No ja wiem, ale myślałem, że mnie nie zauważysz.
Ale cię nie oznaczyło. Dlaczego?
Oj.
Oj, bo oznaczyło. No co jest? Przecież jesteś blisko.
Byłem oznaczony. Znalazłem sposób, jak oszukać oznaczenie.
Nie, no zleciałem! O Jezu!
Dobra, wychodzę z kryjówki.
Też tutaj troszeczkę tak pouciekaj, a nie tylko się chowasz, czy nie?
Ja cię widzę, jestem w twojej bazie. Patrz, skaczę sobie. Opa! Opka! Opa, opa! Uh! Uh!
<laughs> Świetna zabawa.
Uh! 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 Oj!
<laughs>
Uj! Siema.
No nie!
<laughs>
To ty... Jest!
O, trafiłeś mnie! <laughs>
Jest! Udało się! No gdzie ty jesteś?
No, w swojej bazie. Jestem żółta drużyna. Skaczę sobie.
O ja pierdzielę, no nie!
Ja sobie skaczę nawet. Opa! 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 U! O, nie mogę dać się zabić jeszcze 3 razy. Op.
Nie!
Gdzie?
Ale nie, myślałem, że mnie gonisz. Mi się wydawało.
No nie! No błagam, no! No to jak ja mam stąd wyjść? No oszustwo!
To nie jest oszustwo. Jakie oszustwo? Co ja? Jakiego oszustwa użyłem?
No bo jak mam cię złapać, skoro masz balony?
O Jezu, jakie miałem ciebie złapać, skoro miałeś granaty?
Granaty to już pół biedy.
Mogłeś wziąć co chcesz.
No tylko nic mi nie pomoże. No i gdzie jesteś? Jak mam cię teraz znaleźć?
Ptakiem.
No ta mapa jest za wielka, nie chcę mi się non stop tym ptakiem latać.
A myślisz, że mi się chciało tak szukać ciebie ptakiem?
Tu nie ma, no tej mapy cię pewnie nie ma.
Co?
No nigdzie cię nie ma.
Jestem. W twojej bazie.
No i co, nie widać cię.
No to użyj przeszukiwania. A widzisz, jest oznaczone.
No ty jak zwykle w tej rurze.
No. Siema. A ty gdzie jesteś? Już się przestraszyłem. O, skąd to było?
Ja nie mogę, no!
A tam jesteś.
O! Palnąłem cię.
Opa. O, jak tam to, co to było?
<laughs> Bo ja byłem pod tobą, bo ty, ja słyszałem cię w tej rurze. Się udało.
Tutaj jestem, skaczę sobie. Hopa, hopa, w swojej bazie.
Hopa, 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 no. Ptaszkiem cię oznaczyłem.
Wiem, widzę.
Siema.
Ale dopóki jesteś ptaszkiem, jestem bezpieczny. Zostało ci minuta, żeby mnie zabić dwa razy.
No to no nie możesz tak stać.
Mogę! A to ty stoisz ze snajperką wycelowaną we mnie, przecież cię widzę.
Jak mnie widzisz?
No widzę cię. O, hopa, hopa, hopa.
No nie, no.
Hopka sobie robię.
No ja pierdzielę, krzywy ten skar.
Hopka. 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 Uj, nie w tą stronę. Bardzo dobrze.
No nie, no co krzywa broń. No, najkrzywsza na świecie.
<laughs> Hopka, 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 hopka.
No nie, no i jeszcze snajpa krzywa.
Hopka.
<laughs>
Lecę, bo chcę, lecę, bo sobie nie dam się.
No ja pierdzielę, no. No nie, no najkrzywsza broń świata. Z niej się trafić nikogo nie da.
Hopka.
No jakie hopka, skoro się nawet cię nie widać.
Hopka. Tu. Na bazie swojej byłem.
A! <laughs>
Ach. Ale to i tak chyba koniec czasu. Tak, już gramy prawie 21 minut, to zabiliśmy 8 razy.
No, szkoda.
Uff. Gdzie jesteś, Seba? Tam jesteś.
Nie, dobra. A mam cię bić?
No bij mnie. Oj, ale nie tak mocno.
Siema, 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 siema. No, <laughs> kurde, chwilowo cię próbuję.
Och, dobra, widzowie, dzięki, że byliście z nami w tym pojedynku nowych skórek.
Tak.
W rundzie, co by było, gdyby Sebastian wybrał pomidory i hamburgery? Teraz widzimy, że i tak, i tak by mi się udało. Podstępnie wykorzystałem metodę Sebastiana w schowaniu się na krańcach planszy.
Szkoda, że ci powiedziałem o tym.
No, jakbyś mi o tym nie powiedział, byłoby ciężko.
Tak.
I szkoda, że sam się tam nie chowałeś, skoro wiedziałeś o tym.
No dobra, słuchajcie widzowie, jeśli wam się podobał odcinek, to subskrybujcie kanał, lajkujcie i komentujcie.
Eloszka!
Elo!